Siemano, maneczko, z tej strony Max Real Madryt i zagramy dzisiaj sobie Samequizy. I którą reprezentację wolisz? Którą reprezentację wolisz? Polskę czy Francję? No oczywiście, że Polskę. Kto by inaczej nie powiedział. Którą reprezentację wolisz? Rosję czy Ukrainę? No, tego się to nie zastanawiam, ale Ukrainę. O, udało się. Ale i tak wolę Ukrainę. Którą reprezentację wolisz? Nie będę chyba tego mówił. Hiszpanię. Którą? Portugalię. O Jezu. Jezu, jak ja lubię Portugalię. Niemcy czy Rosję? Teraz to Niemiec. Niemcy. Którą reprezentację wolisz? Francję. A może nareszcie teraz. A ciekawe, kiedy będzie 100%. Którą reprezentację? O ja. Ibra, Shaqiri. O ja. Teraz to nie wiem. Ale no nie. Ale Ibra już nie gra już. Którą reprezentację? Rumunię czy Albanię? O wy. To Gareth Bale jest, ale Słowacja. Jezu, czemu ja ciągle teraz przerywam? Którą? Belgię. Czechy. Ty no Czechy. Jak będzie 10 łapeczek w górę, to kolejny odcinek, ale nie z tego, to wam pokażę. Islandia czy Węgria? Ja. Islandia. Ej. No, okej, skończyliśmy. Więc pokażę wam teraz. Boże, coś mi się włączyło, to by tego nie było. To spotkasz Neymara, zobaczymy, co się stanie. A jak dobijecie w tym spotkasz Neymara 20, 15 łapek w górę, to będzie jak dobrze znasz się na piłce nożnej. Więc nara!